Zbliża się Golf Outing organizowany przez Polish American Chamber of Commerce tutaj w Chicago szesnastego sierpnia.
Rozpoczynamy o godzinie dwunastej w samo południe, w najbliższy piątek, szesnastego sierpnia. Na godzinę szóstą po południu przewidziane jest
Chipping and putting e, contest.
to okazja do tego, żeby ci, którzy nie grali, dołączyli do tej grupy, którzy grali i spróbowali pobawić się w golfa.
Także jest to w Deerfield, dwie minuty od, na zachód od zjazdu na Deerfield Road e, z Highway dziewięćdziesiąt cztery. Jest to na, naprawdę na, na wysokim y, poziomie pole. Mają bardzo ładne tak zwane practice facility, czyli driving range, na którym można sobie popróbować przed graniem, ustalić ten swing, który codziennie jest inny.
Ja również zachęcam tych, którzy zupełnie nie mają żadnego doświadczenia z golfem, żeby przyszli na tą, na, na, na tą imprezę.
Bo e, podczas tej drugiej części już takiej mniej formalnej nie trzeba być profesjonalną osobą, żeby wygrać nagrodę, e, trzymając, że tak powiem, pierwszy raz e, kij w ręku.